Witam Państwa na pierwszym wielkim wyścigu w historii tego kanału.
Przez ostatnie dwa tygodnie nasi zawodnicy budowali swoje pojazdy, po to by dziś w wielkim wyścigu wyłonić zwycięzcę.
Specjalnie na potrzeby wyścigu zbudowaliśmy wielki tor. I już dziś dowiemy się, kto z wielkiej dwunastki będzie zwycięzcą. Zapewne chcecie Państwo poznać zasady. Pomocą tejże wyrzutni będzie wyrzucany samochodzik. Daną rundę wygra ten, kto zajedzie dalej. Tak, najważniejszym więc kryterium jest dalekość. Kto pojedzie dalej, ten wygra. Oczywiście nie może pojechać zbyt daleko, bo na końcu czeka przepaść. A przepaść chyba nie jest pożądanym końcem.
Tak jest. Proszę powiedzieć, jak się pani z tym czuje, że mąż może nie wrócić do domu? Co? Co? Jak nie może? Yy, to znaczy, jak się pani czuje z tym, że mąż może polecieć w fantastyczną podróż? Pani, tu nie ma mojego męża. Ja idę tylko po ziemniaki do żabki. <laughs> Ha, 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 fantastycznie.
A, wleciał nam tu product placement, więc chyba najwyższy czas na reklamy. Przypomnijmy, że sponsorem dzisiejszego odcinka jest Klockozaur, czyli największy na świecie producent latających drewutni. Czeka, czekajcie, przepraszam, mam z reżyserki komentarz. E, największy producent nielatających drewutni. Witamy Państwa po krótkiej przerwie reklamowej.
Nim przejdziemy do właściwego wyścigu, może zapoznajmy się z wynikami ankiety przeprowadzonymi na kanale jakiś czas temu. Kto według Państwa jest faworytem tego wielkiego wyścigu?
Tak, tak, przenieśmy się na chwilę do studia i poznajmy wyniki waszego głosowania. Lista, lista, lista przebojów. Dzień dobry, witam Państwa w ogłoszeniu wyników. Kto jest waszym faworytem tego wyścigu? Zobaczymy, czy to się w ogóle sprawdzi, jednakże najpierw poznajmy te wyniki. Tu jest wszystko napisane. Tu. Dwie osoby niestety waszymi faworytami nie są, bowiem dziecko z teleskopem oraz dziewczynka z pluszaczkami otrzymały zero głosów. Wiele dalej, ale ciut dalej, jednak można powiedzieć o sto procent zaszedł Boogeyman oraz Piratka, którzy otrzymali tylko jeden głos. Serio? Tak bardzo nie wierzycie w piratkę i tak bardzo nie boicie się potworów spod łóżka? Aż trzy persony otrzymały po dwa głosy, a jest to pterodaktyl, jest to chomiczek oraz longboarderka. A, przepraszam, cztery osoby. Jeszcze Amore. W samym środku stawki znalazły się. Na miejscu czwartym, czyli poza podium, znalazł się kociarz. Miejsce czwarte, więc i cztery głosy. Czterech z was zagłosowało, że on będzie czwarty. Natomiast podium otwiera Wilk z głosami siedmioma. Między kim więc rozegrała się walka na głosy? Otóż widzicie, miejsce drugie zajął gość ze Steampunka z dziewięcioma głosami, a wygrał zdecydowanie chłop, co stawia na szybkość z głosami aż dwunastoma. Można powiedzieć, że ten chłop, co stawia na szybkość, zebrał więcej głosów niż wszystkie pozostałe persony od miejsc pięć do dwunastu. Wow, naprawdę wierzycie w tego chłopa, a my wracamy do wielkiego wyścigu.
Wow! Sami Państwo widzą, że te głosy rozłożyły się naprawdę mocno z naciskiem na pierwsze trio. Zapytamy pana, co stawia na szybkość. Dzień dobry, chłopie, co stawiasz na szybkość? Co czujesz? Jak się czujesz z tym, że ludzie w ciebie wierzą? Pani, ja, ja niczego nie czuję. Ja jedyne co czuję to szybkość. Dajcie mi więc ten wyścig. Ha, ha, ha! Widzimy więc tutaj pewność siebie.
Proszę Państwa, wiemy już, w kogo wierzycie, jednakże wciąż nie wiemy, kto z kim pojedzie, a to to może zaważyć na finalnych miejscach. Całość wyścigu jest na najwyższych standardach. Nad porządkiem wyścigu czuwa detektyw Grey, który, jeśli coś byłoby nie tak, rozwiąże każdą sprawę.
Dobrze więc, Wojtku, cofnijmy się więc w takim razie do czasu, gdy były losowane grupy.
Zawodnicy są już gotowi, rzucamy ich do maszyny losującej. I proszę Państwa, niech rozpocznie się losowanie. Ja oczywiście bez patrzenia, a więc dziewczynka z pluszaczkami zmierzy się z pterodaktylem. Druga tura to Amorek, który wierzy, że kebab jest miłością, zmierzy się z kociarzem. Ależ to będzie słodki wyścig. Kolejny, kolejna para zawodników to Steampunkowiec zmierzy się z Wilkiem. Wow, to będzie prawdziwy wyścig mistrzów. Grupa śmierci, chciałoby się rzec, nam się trafiła. Wciąż czekamy jednak, z kim zmierzy się chłop, co stawia na szybkość, i dzieciak z teleskopem zmierzy się z... Wow, i trafiliśmy. Chłop, co stawia na szybkość. Dochodzimy powoli do końca, a tam Boogeyman zmierzy się z chomiczkiem. I ostatnia para, no to tu kto został? Został longboarderka, nie ma niespodzianki z piratką. Oczywiście po fazie grupowej będziemy schodzili w tabelach, później półfinały, ćwierćfinały, o, tak daleko nie doszliśmy, przecież max mogą tu być trzy rundy. Wróćmy na wyścigi.
No wow, proszę Państwa, poznaliśmy więc kolejność. I ja już nie będę się pytała zawodników, jak się z tym czują. Po prostu rozpocznijmy ten szalony wyścig.
Czy wszyscy są gotowi? No to pamiętajcie, damy radę na usta i jedziemy. Runda pierwsza. W rundzie pierwszej zmierzy się dziewczynka z pluszaczkami. Mocno nieregularny kształt pojazdu, jednak oryginalny. Plusem ma w środku poduszki powietrzne. Jest mocno zabudowana, więc w razie wypadku, czego nie życzymy, raczej grozi jej mniejsza krzywda. Minusy, ten pojazd to jeden wielki kloc. Pterodaktyl. Mocno nieregularny kształt pojazdu może być mieczem obosiecznym. Z jednej strony może o niego zahaczyć się przeciwnik i wykoleić, z drugiej to samo może czekać naszego pterodaktyla. Plusem jest to, że pani pterodaktyl spodziewa się dzieciątka, więc na pewno zależy jej na życiu, przeżyciu, a nawet wygranej, bo przecież wygrana to puchar, który na złomie spokojnie za kilka dobrych złotych poleci. A jak wiemy, dzieci tanie nie są. Rozpocznijmy więc rundę pierwszą. Trzy, dwa, jeden.
Proszę Państwa, mamy to. Cóż, wielki pojazd okazał się jednak wykolejeńcem. Choć bardziej myślałem, że będzie to pterodaktyl. A on, gdyby nie zjazd w bok i przywalenie w drzewo, zajechałby dużo dalej.
Pani pterodaktyl, pani pterodaktyl, jak się pani czuje? Wow, jestem zwycięzcą! Y, to znaczy nie, to dopiero była grupa. Czy pojazd po przywaleniu w drzewo będzie w stanie jechać dalej? I przede wszystkim, czy jaja są całe?
Tego dowiemy się po kolejnej rundzie.
Czas na rundę numer dwa. E, tylko Wojtek, Wojtek, y, pani w automacie nie wstaje. Mamy karetkę? Nie, tu miał być family friendly content, miał być bez wypadków i bez ofiar. I, dobra, przepraszam, przespadać i, i nie kręć tego.
Znudzony takimi starociami jak wróżby z proszku do prania? Ha, nawet mnie to nie dziwi. Prezentujemy więc całkowitą nowość. Wróżby i dobre porady z garka. Nasz garnek. Może i stary, ale jary. A jaki zawiera dar w postaci protipów. Na przykład, jeśli podoba Ci się ten film, jeśli chciałbyś więcej tego typu filmów zamiast jakiegoś innego badziewia, pamiętaj, by zostawić po sobie tu jak najwięcej śladu. I nie, nie chodzi o dwójeczkę. Komentarze, lajki, a udostępnienia to już w ogóle pokażą twórcy, że ten film naprawdę Ci się podoba i takich filmów będzie powstawać więcej. Wróżby z gara. No nie mów, że słabe. Runda numer dwa. A w rundzie numer dwa zmierzą się z nami chłop w kartonie, kociarz. Jest z nami rodzina kociarza kot. Kocie, co myślisz o swoim panu?
Aby przegrał. Mam za niego duży spadek.
Plusy pojazdu kociarza to na pewno prostota. Jest lekki, a więc może i daleko zajedzie i szybko wyprzedzi rywala. Mocno rozstawione boki kartonu powodują, że raczej też wypadek mu się nie stanie. Minusy: brak y, napędu kierownicy czegokolwiek. Plusy Amorka to spójrzcie, on ma miłość w oczach. Mam nadzieję, że to miłość do wyścigu. Plus dodatkowy, w ramach sporów sędziowskich zdecydowanie chyba wszyscy poprą kebab. Minus trochę jak u kartonu, brak napędu w sumie czegokolwiek. Trzy, dwa, jeden. Jeden. Proszę Państwa, tego się nie spodziewaliśmy. Karton, tak jak myślałem, okazał się lekki i dotarł prawie na skraj. Tymczasem kebab wykoleił się na samym starcie.
No cóż, okazało się, że może i kebab jest miłością, ale raczej jest słabym zawodnikiem wyścigi.
Hehe, można by sparafrazować, że miłość to nie wyścigi, ani nie przelewki. Nie przelewkami jest też ten turniej, więc przejdźmy do rundy numer trzy. Nim jednak rozpoczniemy drugi, najbardziej emocjonujący grupowy wyścig, czas na reklamy.
Do sprzedaży kebab. Prawie nienadgryziony, nieużywany, może trochę zimny i rozwalony, ale kebab jest miłością. Kontakt na priv do tego pana. Wyścig numer trzy to najbardziej emocjonujący, albo drugi w kolejności wyścig, bowiem mamy tu aż dwóch faworytów, dwóch panów, dla których głosowaliście, że będą w trójce. Na miejscu trzecim był Wilk, który za plusy ma, no cóż, jako kierownicę broń, podczas gdy steampunkowiec ma żabkę. Ma tarczę ochronną i zdecydowanie, i może jest z kamienia, mam nadzieję, że ta wieża mu nie przeszkodzi w wyścigu, ale kamień też jest ciężki, może zawędrować daleko. Drugi pan też najlżejszy nie jest, za to to ma dużo pary. Wskaźniki idą na full, dymy już lecą, mam nadzieję, że ten łańcuch nie zaplącze mu się w koło. Trzy, dwa, jeden.
O wow, tego to nawet ja się nie spodziewałam. Co tu się wydarzyło? Powiedziałabym, że właściwie obydwóch panów zniosło, ale właściwie zniosło tylko Steampunka, który nie tylko zepchnął naszego pierwszego, naszego wilka na pobocze, który walnął w trybunę, ale i proszę państwa, wjechał w towarzysza wilka, samego wilka. Jak w tym chłopie musi kipieć nienawiść i determinacja do wygrania tego wyścigu. Aczkolwiek nie wiem, czy nie powinniśmy uznać tego jako faul.
Tak jest, tak jest, zgadza się Bożenko. Ja myślę, że musimy zrobić wara i musimy odwołać się do naszego niezawistnego sędziego.
Tak jest, proszę państwa, tutaj nasz niezawodny sędzia nie bez kozery wezwaliśmy tutaj detektywa Greya, który pomoże w każdej sprawie. Panie detektywie Greyu, sam pan widział ten wyścig. Co pan myśli? No jednak sporo kontrowersji, troszkę zepchnięcie, uderzenie w towarzysza, czyli w wilka. No bardzo chamskie zachowanie, bardzo agresywny styl gry. Czy pan to widział? Czy uznajemy to jako faul?
Y, co, co? E, przepraszam, akurat kimałem chwilę.
E, no, no to teraz to, to, to nie wiem, może, może reklamy? Detektyw Grey rozwiąże absolutnie każdą sprawę, każdą, mówię każdą. Nigdy nie śpi, dzwoń już teraz.
E, przepraszamy, reklama w sumie nieaktualna.
No cóż, proszę państwa, nikt nie mówił, że to jest łatwa gra, życie to bajka. Uznajemy ten wynik. No cóż, mamy, ojojoj, nowego kandydata do zwycięstwa.
I tym samym, proszę państwa, docieramy chyba do wyścigu dnia.
Tak jest, bowiem na naszym już starcie stoi dwóch zawodników, gdzie jeden jest trochę całkowicie mech. Dodajmy, zebrał zero głosów w waszym głosowaniu. Drugi to chłop, co stawia na szybkość i zgarnął głosów aż dwanaście, nokautując wszystkich wokół. Ten chłop ewidentnie stawia na szybkość. Właściwie jego pojazd to tylko i wyłącznie stawianie na szybkość, co może być trochę, no, błędem, ponieważ tu, jak wiemy, liczy się dalekość dojazdu, a nie szybkość.
Choć oczywiście wyjechanie jak najszybsze naprzód i pozostawienie wroga w tyle pokazało już, że nieraz no po prostu jest to najważniejsze. Minusy pojazdu? Jeśli chłop coś walnie, to raczej poleci do przodu i długo nie pożyje. To wprost przeciwnie do dzieciaka, który ma mocno zabudowany pojazd, a panele słoneczne po bokach mogą mu dać dodatkową ochronę. To drugi, najważniejszy wyścig grupowy tego dnia, więc nie przedłużajmy i...
I czas na reklamę. He, żartowałem. Trzy, dwa, jeden. No co tutaj się wydarzyło? A więc chłop, co stawiał na szybkość, nie zawiódł. Co prawda, wyścig potoczył się zupełnie inaczej niż myśleliśmy.
To nie wyjście na prowadzenie dało mu tą przewagę, a sprytne rozwiązanie. A dzieciak, który lubi gwiazdy, okazało się zdecydowanie bardziej lubi drzewa. E, chłopie, żyjesz? Żyjesz? Wojtek, mówiłam ci, że to karetkę to trzeba.
Bożenko, family friendly, pamiętaj. Chomiczek Toto kontra Boogeyman. Plusy chomiczka? No to chyba najbardziej bezpieczny pojazd w historii tego wyścigu. Okratowany, nic się tutaj nie stanie. No chyba że poleci do góry, ale to mu raczej nie grozi. Oświetlenie powoduje to, że nawet gdyby wyścig odbywał się w nocy, on da radę. Choć Boogeyman może widzieć w nocy, tutaj nawet chyba sam twórca nie wierzy w ten pojazd. Duży, brązowy sześcian niepasujący do wyścigu. Hmm, coś mi to przypomina.
No! God, please, no! No!
Ale moi drodzy, to jest sport, a sport charakteryzuje się tym, że tutaj nie ma pewniaków.
Niejednokrotnie udowodnił nam już to dzisiaj ten wyścig. A więc jedźmy z wyścigiem numer pięć.
Trzy, dwa, jeden. A jednak tym razem wielka brązowa bryła zdała test. Co prawda przez to, że chomiczek się wykoleił, ależ mu ta klatka uratowała życie. A Boogeyman, nawet ja, nawet twórca tego się nie spodziewał. A tu proszę. Dajcie chwilę, by posprzątać na torze, a tymczasem reklamy. Teraz prawdziwe.
Sprzedam dużo złomu, tanio, tylko przyjedźcie szybko, bo muszę to posprzątać. I to szybko, bo minuta na wynajmu toru kosztuje więcej niż ten złom.
I został nam ostatni grupowy wyścig, w którym piratka oraz longboarderka, bardzo bonglo, bardzo bonglordetkę, babę na deskorolce polubiliście. Sponsor kanału, Klockozaur, mimo wszystko mocno wierzy w piratkę, w którą nie wierzyliście wy, więc sprawdźmy się, jak one sprawdzą się na torze.
To pierwszy wyścig, w którym zderzą się dwie kobiety. Zderzą, w sensie nie wiem, czy się zderzą, ale będą się ścigać.
Nie wiem, czy są silne i niezależne, ale na pewno ich pojazdy są ciekawe. Mam nadzieję, że u piratki kierownica zrobiona z epoletów zda test.
Że flaga doda szybkości. Irokez papugi też, a przynajmniej przestraszą przeciwnika. Armaty z boku również mogą to zrobić. A przód pokazuje, że gdyby trzeba było jechać taranem, ona może to zrobić. Longboarderka natomiast na pewno zna triki. Dodatkowe belki po bokach mogą spowodować, no co już raz nie było pokazane, staranowanie przeciwnika. Plaster na twarzy pokazuje, że nie boi się urazów i będzie sporo pewnie ryzykować. A czapeczka do tyłu, y, czapeczka do tyłu zawsze pokazuje, że sprawa jest poważna. Jak poważna? No to sprawdźmy w ostatnim wyścigu grupowym. Trzy, dwa, jeden. No i proszę bardzo, początkowo wydawało się, że wynik będzie zgoła inny, bo longboarderka wyszła zdecydowanie na prowadzenie, ale wtedy zahamowała, wjeżdżając na boczne study i finalnie wyścig wygrała piratka. Ale jest to przynajmniej jeden z najmniej krwawych rozwiązań grupowych. Falę grupową mamy więc za sobą, przejdźmy do półfinałów.
Nim przejdziemy do półfinałów, zapytajmy byłych już uczestników, którzy coraz liczniej zasilają naszą ławkę. Ej, nie chcę mówić, że przegranych.
Tak, bo to family friendly, to nie są przegrani, to są alternatywni wygrani.
Tak jest, alternatywnych wygranych. Czy żałują? Ile daliby zapomnieć cię? Pani Longboarderko. No tak, z perspektywy czasu myślę, że ten trik był niepotrzebny. To miał być sto osiemdziesiąt dookoła głowy, głowa w betoniarce, a wyszło jak wyszło. No właśnie. Dzieciaku, a ty?
Nie, ja jednak stwierd... Nie, to drzewa są fajniejsze jednak. Teraz to wiem.
A co odpowie nam wilku? Weź ten mikrofon, bo w głowie się nie mieści. Dobrze, proszę państwa, więc by... Przejdźmy więc do fazy drugiej.
Tak, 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 proszę państwa, w fazie drugiej zmierzą nam się w pierwszym wyścigu Pterodaktyl plus chłop kociarz. Nie zapominajmy, że kociarz dotychczas pojechał najdalej, deklasując wręcz. Jako jedyny dojechał do ostatniej płytki. Reszta gdzieś kończy tu. W wyścigu numer dwa, no tu będzie prawdziwe starcie tytanów. To właściwie mógłby być już finał, bowiem steampunkowiec i chłopco stawia na szybkość, czyli absolutni giganci tego wyścigu. A wyścig numer trzy to Boogeyman kontra Piratka. Tu nie ma słabego. Choć jeśli miałbym kogoś określić jako słabego, to w tym wyścigu jest nim jedynie pterodaktyl. Pierwszy wyścig półfinałowy. Trzy, dwa, jeden. Proszę Państwa, co tu się wydarzyło? To była właściwie walka na milimetry. Sami spójrzcie. Tak jest, tu nie ma co prawda milimetrów, ale centymetry już tak.
No tego to się nie spodziewałam. Mamy tu bliskiego świadka, żeby potwierdził. Pani Małpa, pani Małpa, czy pan potwierdza?
E, Wojtku, kto go wybrał jako sędzię? On nic nie mówi.
No nie ma tutaj absolutnie żadnej wątpliwości. Na milimetro centymetry, ale wygrywa kociarz. Pierwszym więc finalistą jest kociarz. Nie pytajcie, jak zrobimy finał, mając trzech gości w finale. Sami jeszcze nie wiemy, ale pterodaktyl. No cóż, z pozytywów przynajmniej nie rozwalił mu się pojazd, ani nie stała mu się krzywda.
A to wcale nie jest takie rzadkie w tym wyścigu. Z racji, że nie stała ci się krzywda, możemy z tobą porozmawiać. Czy chcesz coś powiedzieć do kamery? Tak, ale to będzie reklama. Sprzedam jajo, bo to nie było moje prawdziwe jajo, to było jajo z supermarketu, już mi nie jest potrzebne. Udawałam chorą matkę, liczyłam, że da mi to punkty, jednakże nie dało mi ani punktów, ani centymetrów. Sprzedam jajo!
Drugi półfinałowy wyścig to będzie taka epicka epickość, że aż przydałaby się tu jakaś muzyka. Czy jest z nami D J?
Dobra, już kupiłam te kartofle, mogę być.
Prosimy o zapodanie epickiej muzyczki. Proszę Państwa, to właśnie naprzeciwko siebie staje dwóch zaiste tytanów. Chłop, który stawia na szybkość, który jednak wygrał pierwszą rundę i steampunkowiec, którego nie spodziewałem się, a jednak wygrał pierwszą rundę. To mógłby być finał, ale nie jest, bo jest półfinał. Ogromna lekkość czy dużo pary? Kto wygra ten wyścig? Przekonajmy się. Zawodnicy są już gotowi. Tor jest, tor jest już gotowy na przyjęcie tego wyścigu, a więc... Trzy, dwa, jeden. No steampunkowiec znów brutalnie, już pomijam fakt, że wjechał w babę na wózku. Ale na samym starcie staranował naszego chłopa, co stawiał na szybkość. Tym razem na nic tu zdała się szybkość. Tak jak poprzednio. Nasz najbardziej agresywny wyjadacz. Witamy więc w finale. Choć daleko tu do czystego stylu gry.
Ale zgaduję, że Grey znowu spał.
Żegnamy się więc z chłopem, co stawia na szybkość i witamy w trzecim, ostatnim półfinałowym wyścigu.
Nim to jednak nastąpi, pora na reklamy.
Sprzedam Opla, e, to znaczy części do Opla. Szybko, stawiam na szybkość. A kolejny wyścig to ostatni półfinał, a w nim Piratka, która od początku była prywatnym, mocnym faworytem Klockozaura kontra Boogeyman, który był absolutnie zawodnikiem, który miał odpaść jako pierwszy. Tymczasem spotykają się w półfinale. Jak ten półfinał się potoczy? Kto wejdzie do wielkiego finału? Przekonamy się już za chwilę, tylko prosimy zejść z y, drogi.
Dobra, dobra.
A więc trzy, dwa, jeden. Proszę bardzo, znów co za nieczyste, ale nie kolidujące z regulaminem zagranie. Piratka zajechała czym prędzej drogę Boogiemanowi. No ale cóż, regulamin nie uznaje tego jako faul.
Serio, to się samo stało właśnie.
Proszę więc bardzo, chyba tu była zaczerpnięta taktyka od steampunkowca. Ale ważne, że działa. Na plan właśnie przybyli fani Wilka zapytać, jak mu idzie. No cóż, co tu dużo gadać, Etsy. Spóźniła się jakieś piętnaście minut. Wilk już bowiem od dawna grzeje ławę. A wy grzejcie rączki, bowiem nadchodzi wielki finał. Mm, tylko dajcie chwilę, bo w sumie jeszcze nie wiemy, jak go przeprowadzić z trzema zawodnikami, ale jakiś pomysł już mam. Mm, czekajcie minutę.
Witamy z powrotem, a więc mamy już to po naradzie z detektywem Greyem. Doszliśmy do wniosku, że w ostatnich rundach od początku steampunkowiec właściwie grał nie do końca czysto, choć nie łamiąc regulaminu. Podobnie w ostatniej rundzie postanowiła zrobić piratka, podczas gdy na przykład taki kociarz od początku był bardzo uczciwym, e, zaraz będzie żygał, graczem, który zawsze zajeżdża najdalej. Szkoda byłoby więc go krzywdzić. W związku z tym dogrywka o wielki finał rozegra się pomiędzy dwoma nie do końca czystymi zawodnikami i to zawodnik wygrający tę rundę zmierzy się z kociarzem. Pierwszy więc zwycięzca gwarantowany już patrzy na ten wyścig, a my?
A my, co tu dużo gadać, też patrzymy.
A więc wyścig o wielki finał. Czy on będzie czysty, czy nieczysty jak dotychczasowa rozgrywka tych dwóch zawodników, to okaże się już zaraz. A nawet teraz, więc trzy, dwa, jeden. I tu również chyba steampunkowiec coś próbował z tymi zakrętami, ale nie do końca wyszło, przez co dość czysto jednak wygrała piratka. Chyba jednak po poprzedniej rundzie było jej ciut głupio. Teraz zagrała już sto procent czysto i sto procent wchodzi do finału.
A steampunkowiec chyba cóż, musi iść upuścić sobie trochę pary. I tym oto sposobem, mili państwo, dotarliśmy do wielkiego finału. Trybuna już pełna, wszyscy czekają.
Miau, ja nie czekam.
A więc czas na wielki finał, D J, dawaj nutę!
We are
Nie tą nutę, epicką nutę. Dobrze, D J Kartofel. A przed nami finał finałów dwóch gości,
W sensie gość i babka,
którzy dotarli do wielkiego finału, wielkiego wyścigu. Jedna zaczęła dobrze, później troszkę oszukiwała, ale finalnie grała czysto i ma dużego ptaka.
That what she said.
Drugi to kociarz, którego nikt nie wierzył, mówił, co to za pojazd, bez wspomagania, bez kierownicy, bez napędu, bez pomysłu, bez niczego, bez polotu. A tymczasem co? Chłop jest bez przegranej, bez wypadku i właściwie można już mówić, że jest już zwycięzcą. A kto będzie pierwszym, realnym zwycięzcą pierwszego wielkiego wyścigu? Przekonamy się już za sekundę. A więc trzy, dwa, jeden, ten.
Bezapelacyjnie chłop dosłownie przekroczył linię, dosłownie dotarł do mety, zostawiając bardzo daleko za, za sobą piratkę. Ta cóż, to drzewo chyba przyciąga, bo zmierzała w jego stronę. Czy załatwiły ją study, tego się już nie dowiemy, zresztą to już jest nieważne. Zwycięzcą wielkiego wyścigu zostaje kociarz. Nie dawaliście mu szans w swych zakładach, nie dawaliście mu najmniejszej nadziei, ale on się nie poddał i jest wielkim zwycięzcą.
We are the champion, my friend, and we are fighting to the end. We are the champion, we are the champion, we are the champion, my friend.